Siema widzowie, z tej strony MiViXiS i witam was w kolejnym odcinku z D B D. Jak możecie słyszeć, jest, jestem tak trochę jakby schorowany. Nie to przez to, że co, cały czas sobie dodaję do picia kostki lodu, wcale nie przez to. No ale wracając, jest teraz rocznica w D B D, dostaje się masę punktów przez to, że są torty urodzinowe z ro-, z siódmej rocznicy. Ja już tą grę znam, no już można powiedzieć, że siedem i pół lat. Ile, ile ja z nią przesiedziałem, to w głowie się niektórym się nie mieści. Tylko że większość przeoglądałem, nie grałem. <laughs> Killera już nowego mamy, jak możecie zobaczyć. Nazywa się Singularity. To jest więc jak ktoś gra w Valoranta, no to może kojarzyć postać Cyphera. Cypher to była taka postać, która miała takie kamerki, takie różne rzeczy, które mogły namierzyć osobę, no to to jest mniej więcej taki Cypher, tylko on ma tylko kamerki. Stawia sobie to, ma osiem takich kamerek, stawia sobie po mapie i może z nich strzelać, tak jak właśnie Cypher, żeby oznaczyć osobę. <clears throat> Tylko że Cypher przez to ją widział przez ściany, a my dajemy takiego wirusa, można powiedzieć. No i później, kiedy damy tego wirusa, to my później autom-, z ręki jak strzelimy, tak jak rozstawiamy kamerkę, to możemy do tej osoby się tepnąć. Możemy też równie dwa razy po prostu strzelić z kamery i się tepnąć do osoby, ale zazwyczaj to się dzieje tak, że po prostu pierwszy zawsze leci z kamerki, a później drugi z ręki się tele-, już do gracza teleportuje. Ja myślałem, że on ma wciul wyrąbisty addon, który mu pozwala być nietykalnym przez palety, czyli nie może być zestunowany. I od razu się palety niszczą też. A w końcu się okazało, że on już ma to normalnie w swojej mocy. To jest overclock mod. Kiedy my teleportujemy się do Survivora, to my mamy taki specjalny czas, yy, przez który nie możemy być zestunowani przez palety i od razu jak zleci nam paletę na mordę, to od razu jest niszczone jak przez Spirit Fury. Więc to jest jakby Enduring i Spirit Fury w jednej mocy. Jeszcze mamy kamerki z tego. Oczywiście jeszcze surwy mają y, specjalne urządzenia, które mogą wyłączać kamerki i usuwać te, y, te wirusy z siebie. Ale to pomijając. <laughs> Killer na początku mi się nie podobał, bo chciałem... Myślałem, że to trzeba po prostu latać po mapie, wszędzie rozstawiać kamery, miałem w dupie wszystko. Doszedłem do takich wniosków po trzech gierkach, że muszę to inaczej rozegrać. I w końcu tam porozstawiałem kamery na cztery generatory jak najbliżej mnie i później zacząłem się lupować z surwami, yy, używając też kamer, od razu rozstawiając po środowisku. I to mi gwarantowały four kille. To mi gwarantowało four kille. Jeśli chodzi o addony, to nie wiem zbytnio jak ich używać, po prostu mam takie. Wcześniej jeszcze grałem pod aurę. Był tutaj na trzecim slocie build pod aurę, ale w końcu w jednym z patchy siedem kropka jeden zero kropka jeden w końcu zrobiono tak, że przez kamery już nie widać aury. Czyli to jest mniej więcej jak na Wiktorze, że na Wiktorze nie działają żadne perki, no to na kamerach też już nie widać yy, i nie działają żadne perki. No i przez co usunąłem już na aurę, ale tutaj mam na przykład Nurse Calling, to jest build pod yy, healing, też fajnie się sprawdza, polecam. No i tutaj stworzyłem taki typowy build, żeby sobie grać yy, Singularity. Addony wziąłem sobie mniej więcej takie, żeby były. Już trochę go poekspiłem, już go na trzecim prestiżu wybiłem, żeby mieć na każdym yy, jego perki. Yy, ale my co taki po prostu buildzik zrobimy, odcinek żeby był, więc lecimy. No i mamy Red Forest. No, czyli tutaj sobie sta... A nie, tutaj trzeba sobie postawić kamerkę. Co jest też fajne, że one się patrzą w trzydzieści sześć stopni. To tutaj sobie postawimy kolejną, żeby mieć widok na cały tutaj teren. Tutaj położyłem, tutaj położyłem. I teraz tam sobie pójdę. Tutaj się położy kolejną kamerkę. Do piwni sobie zajdę, czemu by nie. Położę sobie tu z tyłu. No i dobra. O, i mamy surwa. Idzie w tamtą stronę chyba. Dokładnie. A, zeszła. Ja myślałem, że do budynku będzie spierdzielać. Dokładnie. Kurde. Dobra, mamy pierwszego dostrzelonego. A, mam ruinkę. No ta. O kurde, bo ona mi tam ucieka. Pyk, pierwszy strzał. Nie, nie na tą kamerę. Walniemy. Dobra. Póki mamy ruinkę, to jest git. A ja może zobaczę, czy tutaj nie ma tej jednej. Ale chyba nie.
Tutaj też ich nie będzie. No właśnie, one są tu. Trzeba iść do budynku. A tutaj jest typ. Siemka. Mamy pierwszą osobę. Albo gena, ale no już trudno. Tutaj jest nasza osóbka. Myk. Cyk, tepiemy się. No i mamy to. A, ja mam Jolta.
You should thank me for this.
Muszę więcej kamerek sobie rozstawiać. To sobie zniszczę. Kamerki można niszczyć przed strzelając w, w nie. Tutaj sobie położę kamerkę. Trzeba też iść już y, inne trapy, y, te inne kamerki rozstawiać. Tutaj sobie paleta pojawiłaś. O, tam jest kurde mać. Tam sobie gdzieś pobiegła. O, tam jesteś. Nie no, czemu myszka mi coś nie działa?
Better now.
Ale na górkę idziemy, żeby ją skrócić ewentualnie. Ale no wiedziałem, że ona to wykorzysta. Dobra, teraz już ją mam. I tutaj jest hak. Teraz trzeba się rozejrzeć za genami. Tutaj gdzieś uciekli.
Tutaj jest zrobiony. Tutaj się regresuje. No tutaj tu już nie będzie. Tutaj jest ten. O, tutaj jest trochę. O! A to ci heca. Tam robią gena. Okej, tylko ja tam nie mam rozstawionych kamerek. Tutaj akurat jeszcze będę miał kamerkę od razu przy tym haku. To, to ja sobie od razu już pójdę tam. Czy oni... A, tutaj jest już... A nie, tam jeszcze nie był zrobiony. Dobra, tutaj sobie rozstawię. Gdzie to było? Tutaj też nie. Oj, oj, oj. Tutaj ktoś był. Dobra, tutaj trzeba sobie postawić kamerkę. Tak, nikogo tutaj nie ma. Chyba. Nic. Tutaj też nie. O, tutaj mamy osóbkę. Tam sobie poszło. Ja może poczekam tutaj z tą kamerą. Nie, chyba się nie opłaca. O! Previous. Jest tutaj. To jest tu, gdzie... Kurde, się muszę cały cofać. Oho. Tam robią gena. Siemka. Idziemy cię tutaj powiesić.
No i mamy pierwszego deada. Czyli tutaj jednak ktoś był. Tutaj póki co cisza. Tutaj też nic. Tutaj jest gen, też cisza. Nic. O, mamy tam osobę. Podoba mi się ten fioletowy addon. E, mamy cię. Teraz już nie uciekniesz. Tylko że ona użyła tego, tego... A, chciałem, że paletę zrespi. I tutaj cię powieszę. A ruinka już padła. Nawet nie wiem, nie, nie wiem kiedy. Tutaj możliwe, że robią. Ja tu tam pójdę. No, dokładnie. Dwighcik, Dwighcik. A nie, to jest Felix. Pierwszy hit. A, siadło, wiedziałem. Było pod specjalnym kątem. A, zapomniałem, że ja mam kpinę, ja muszę wywalić ją chyba. Tak niezbyt działa na nim. Ja to wziąłem kpinę po to, yy, bo ten overclock yy, dawał szybsze przechodzenie przez okno i mówię, dobra, to jeszcze dodam tego bambula, to już w ogóle będzie overkill. Tutaj przechodzili i szli w tamtą stronę. I w moją stronę. Gdzie oni przeszli, skoro tak? Albo naokoło poszli? Kurde. O, mam was. Mam cię. Haha. Ty. Men. Nie! A dobra. Mam overclocka.
Compromised.
Paleta w małym nadal jest. A, bo ona robi ten. Teraz się dogonię. Poszła na tyły? Nie. Nie, gdzieś polazła. Już się od razu wyhealowała? Nie wiem. Pogubiłem się. Trzeba trochę na kamerkach być. Tutaj nic. O, mamy cię. I tutaj jest nasza ofiara. Która ona sobie już kolejną paletę zrespiła. A, już tutaj stoisz. Więc to już palety droga ni- moja droga nie ma. Tam się pogubiłem. Myślałem, że ona będzie robiła kółko i w końcu to zwróci, a ona już posz poszła na kolejną, bo miała kolejną zrespioną. <clears throat> Tutaj jest gen robiony przez Felixa. No nie, no serio? Nie namierzyła go? Tutaj jest coś. No czemu? Halo? Ja pierniczę, no. Mamy. Ale gdzie Felix? No cóż, no zwiał, no.
Aha, czyli... Jaki useless. Czyli jak ktoś już po prostu bierze, niszczy tą moją kamerę, to już nie da się z niej strzelać. To warto wiedzieć. Ty, ty nie patrzysz do tyłu, tam widzę kolejną osobę. Nia, która się przez cały mecz kryje.
Terrible destruction.
Tutaj nie ma haka, ale tam jest. I tam gdzieś powinna być Nia, więc pójdę z tej strony, żeby mi czasami paletą nie zwróciła. Nie ma jej tu. Tutaj też nie. A, trzeba na geny patrzeć. Tutaj nic. Tutaj kopnięte, tutaj nieruszone. O, no i mamy zgubę. Bum. Dobra. Prawie trzeba tą Nię dorwać. Ja ją doniosę tam? Doniosę. Nie doniosę. Nie będę niszczył tej palety. Tam jest gen robiony. Albo nie. Jest Nia! Ja już do piwni cię zaniosę.
Your genes need minor alterations.
A teraz muszę się patrzeć, czy czasami gdzieś jej nie ma.
Jest. Jest tu, okej. Tutaj, czyli to jest po drugiej stronie. Gdzieś tam będzie szła. O! A gdzieś tutaj... No, tutaj jest klapa. Da. Ona poszła tam, to ja tutaj rozstawię już kamerę. Drugą się rozstawi tu. Oho, dobra, jest tam. Tylko trzeba rozstawić chyba więcej tych kamer. Tutaj jeszcze jedną. I tutaj cię nie ma. Nie, mogę jeszcze tutaj jedną rozstawić. Nie wiem, przy jednej bramie mogę kampić, ale tam mogę patrzeć. Nie ma jej. Jest. No i ciul, już i tak jej nie dorwę. Mogę ją jeszcze jedynie zranić, ale... Powiedzieć i tak już jej nie powieszę. Na podłodze tego się kłaść nie da. No, to to by był mniej więcej pokazanie Singularity.
Wszystko opal. Kolejny level. A ja w ogóle grałem, no kur... <laughs> No a jeszcze płakanie surów, dobra. To by było na tyle w tym odcinku, widzowie. Lajkujcie, subskrybujcie i widzimy się w kolejnych odcinkach. Cześć!